Cześć dziewczyny, zapraszamy Was wszystkie na kobiecy festiwal kitesurfingu The Queen of Hell już w czwartek dwudziestego drugiego czerwca. Będzie masa atrakcji dla wszystkich dziewczyn początkujących, dla zaawansowanych.
Koncert Bass Astral Fit Ego, ufundowany przez firmę Nissan Zaborowski, quiz o kiteboardingu, wyścig The Queen of Hell, Akademia Foil, no i wiele, wiele innych atrakcji.
Będziemy miały do rozdania wiele nagród, w tym nagrody główne, cztery deski do kajta ufundowane przez Nobile, Slingshot oraz Liquid Force. Mamy pianki, bluzy, torby i tyle skarbów, że aż nie wymienię. Wpadajcie do nas, Chałupy sześć, kite crew kropka p l, już w czwartek.